Witam serdecznie widzów. Dzisiaj zagramy sobie w F C dwadzieścia pięć i zagramy sobie w tryb Rush. No i rozpoczynamy wyszukiwanie. Mamy nowych piłkarzy, jak coś. Kanał zespołu jest już dostępny. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Dobra. No i odpala się mecz. Zaczynamy mecz. I będziemy grać tylko jeden mecz. A nie centylion.
Hi, everyone, and welcome on this fine evening to the Nike Air Zoom Arena.
Dobra. Klub F C versus Rush F C, w którym ja gram.
Fernando Palomo here with you, and I'll be bringing you all the end-to-end action.
Dobra.
Get ready for some rush.
W tym nie gram. W tym gram. Super. Dobra.
Three, two, one.
Trzy, dwa, jeden.
Ahí va la pelota, vámonos.
Start. Dobra, dobra, leć, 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 leć.
This might be the beginning of a beautiful friendship.
O, prawie! Prawie do mnie podał.
Ball's gone out. Let's go play some handball.
Jakby do mnie podał, to by była bramka. Ehe, masz, masz. Masz piłę? O, nie.
That attack ended neatly. And there's a chance to go on the break. There's an opening on the wing here.
Okej, dobra. Pyk. Rzucam do ciebie. Dużo autów jest.
This might find a vulnerable spot. And they're one-on-one with the keeper.
Dwa auta, bardzo dużo autów, ale strzeliliśmy bramkę.
Goal! Look at that right.
Super cieszynka i super.
This game is started. thirty seconds on the clock.
Trzymamy się za ręce.
What a finish! There's an opportunity there.
O, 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 o.
Oh, it could be.
dwa zero.
It's a goal!
Ja niestety nie strzeliłem żadnej bramki, ale pięknie, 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 pięknie.
Goal! What an incredible finish!
Już jest dobrze.
They surely deserve to celebrate this one. Oh, they're in a great position. Great imagination to see that run behind.
No, no, podaj. O, strzelaj!
He takes the shot.
O, to strzeliłem! Super!
Goal! And let me tell you something in Spanish.
Już trzy do zera wygrywamy. No coś pięknego.
Ese fue un golazo.
Fajnie się gra. trzy zero. No to inni gram z botami.
And as play resumed, this one might turn out to be a blowout, three nothing.
Ja gram z prawdziwymi graczami, jak coś.
They could not break down the defense here.
O,
They're exposed to the back.
o, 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 o.
The counter's on. Have a chance. Goal!
cztery zero. Pięknie.
And this was for the fans, and the stands are going crazy.
Pięknie.
They're winning back possession of the ball.
Pięknie, pięknie, pięknie. O, o, o. Nie.
Putting in a fair challenge and winning the ball.
O, pięknie. Odebrałem piłkę.
That's a great ball to split the defense.
O, pięknie. Podaj. O.
Fires it.
Prawie była bramka, ale spalony.
Player caught in the wrong place, wrong time.
Niestety był.
And they take the set piece right away.
Winning the ball back well.
Dobra, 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 dobra.
Really good chance here. Oh, wow, they were just inches away from being a goal.
Jakby to była bramka, drodzy widzowie.
Ball played short. That was beautiful technique to go past the defender. No, and that's not the way you wanted to finish it.
Prawie była bramka. No była prawie bramka dla mnie, ale wygrywamy cztery zero, jak widzicie.
Quick pass, and they're moving on. And the build-up has begun. They could not break down the defense here.
No co pokazał?
Oh, there's a good-looking counter-attack.
Nic nie pokazał.
Have a chance. Now a straightforward piece of goalkeeping.
O, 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 o.
What an elegant way to defend a golden opportunity. Great last-ditch effort from the defense.
Mhm.
Ball in the attacking third. Oh, just look at them. They look so happy keeping possession.
Okej. Masz piłkę, masz piłkę, robisz jakieś triki. Robi triki, robi triki.
Just gain possession with that tackle.
Pięknie. O! Oj, wypadłem. Niestety nie udało mi się.
And now the ball will be placed at the corner of the pitch.
O! O! Rzut rożny. Super.
Short pass from the corner.
Mamy rzut rożny. Rzut rożny. Nie?
There goes across some teammates in the box.
O!
And it's in goal!
Gol! pięć zero. Moja trzecia bramka, czy druga? Nie pamiętam.
No chance for the keeper.
Pięknie, nie?
What a great finish. They're building the attack up nicely.
Rush to jest piękny tryb gry, który uwielbiam. No kto nie lubi Rush?
That attack ended neatly. They're breaking at speed.
O, masz piłkę, masz piłkę, masz piłkę, tylko teraz tego nie zepsuj.
It's a great read of the play. It could be.
No i nie zepsuj, no i sześć zero wygrywam.
And a goal! A goal! And they never look like missing that one.
Piękne. No, sześć zero, pięknie.
And it goes out for a corner kick. Looks like it took a deflection. What an elegant way to defend a golden opportunity.
Mhm.
There's space on the wide position.
Pyk, pyk.
There has to be.
Mhm.
Oh, nice effort to block that shot.
Oj.
Has to be.
Oj. O.
They were being cut in the wrong spot. That's an offside.
Spalony. Spalony był niestety. Niestety był spalony. Co za pech ktoś napisał.
Nice spot to get the ball back.
Dzięki, ktoś napisał teraz.
They've read that play well. They're breaking.
Co on robi?
They're in a very good goal!
No i na pusto, pięknie.
But the stands are one thing for me.
Nieźle. Nieźle.
What was the keeper thinking?
Nieźle.
All right, people, let's get moving. I want to see some more action.
siedem zero, piękny wynik. Mam nadzieję, że tak pozostanie do końca meczu lub wyższy, a nie, że potem nagle, nagle, nagle,
Brilliant passing behind. That's a beautiful looking play. Good cross, teammates ready. Great save, but the ball comes back up.
nagle strzelają siedem bramek i, i, i jest złota bramka i przegrywamy tą złotą bramkę.
Great effort to get the block. Defender has it now. Oh, good chance. Go, goal!
No i właśnie strzelili pierwszą bramkę.
They were able to work it out nicely in the end.
Honorową, mam nadzieję.
They put it in the back of the net.
A. No.
Seems like they're going backwards right here.
Dobra, dośrodkował.
Now patiently moving the ball around, just looking for an opportunity to pull even further ahead.
O! O! Bramkarz obronił, ale tego nie. No dobra. Dobra, masz tu. Tu.
And that will clear the danger.
No i zrobiłem wszystko. Przeproszę.
That's a bad place to lose the ball. And it's a goal!
O, gol! osiem jeden.
Goal! What a finish! What a play! What a match we're having! Back underway.
Dobra. No i zaczynamy.
That's a bad tackle.
O.
Nothing more, though. No complaining here.
Rzut wolny.
No crying about that one. Free kick. Oh, that was simple. They just passed it to another teammate.
O, on se stoi.
That attack ended neatly.
Taki zawodnik se stoi. I stoi.
They got it in a real good position.
No stał. Teraz już biegnie.
It could not break down the defense here.
O.
What can they do with this one? Turning the game into a physical one.
Nieźle. Dzięki.
Oh, that's a bad pass and a bad place to give it away. Again, just have to keep the ball with them. Oh, surely they're gonna finish it.
O. Strzelaj! Słupek! Podaj, podaj.
Has to be.
O, o, strzelaj!
And it goes in, goal!
Gol! No i pięknie, pięknie, pięknie.
But it has to be asked, where was the keeper in that play?
Udaję rywale, pięknie wygrywamy.
Back in action here.
Nieźle. Nieźle.
They're through on goal, and that's a goal!
Pres, pres, panowie. Niestety nie strzeliłem presa i przegrywamy. Dobra, wygrywamy dwa dziewięć.
And it looks like they're not giving up. Maybe they can close the distance.
Ale i tak, czy w minut, półtorej minuty uda im się to zrobić? Mam nadzieję, że nie. No co ty? Nie mów, że ty strzelasz z samobuja. A, nie. No to środkuj. No ja nie mogę.
The ball played to a defender, and we're back on their way.
Jak chcesz strzelać... Nie no, nie marnuj czasu gry, dobra? O, super, już nie zmarnował, super.
Pushing the ball upfield.
A tu jednak, a tu jednak fikus.
Well, there you have it. They've been awarded a second yellow, and with that, they'll be sent off to the sin bin.
No super! I sfaulowali. Niebieska kartka. O, o,
Played short to get things going.
o, o, o.
And they found a bit of Space to the center.
Nie.
They've read that play well. They're breaking at speed.
Dobrze, że grają teraz w trójkę. I pewnie nie wytrzymają tego.
Oh, could be. They've tested the keeper at least. They're in possession again.
Mam nadzieję. Nie, jednak wytrzyma, ale tylko na kilka sekund. Na chyba dwie sekundy.
Let's see how they move forward. They're certainly not minding making it physical.
Albo i mniej. Jak strzelimy bramkę.
Finding a bit of space on the flank. Oh my, it is no good. They missed it. They should have capitalized on that one.
Mniej.
That blue-carded player will be back on the field in no time.
O!
Outnumbered in terms of players that have given the ball away.
Dobra.
Dangerous looking move.
Leć ty.
It could be.
Zielonkawy. No i co ty robisz?
I'll be happy to keep the ball here. Almost over, ten seconds left.
Aż chciałem napisać, co za pech.
And they're one-on-one with the keeper.
O!
And it goes in, goal!
Gol! Zostało siedem sekund.
But it has to be asked, where was the keeper in that play?
Ej! Bramkarz poleciał! Bramkarz poleciał! Podaj.
Ahí le pega. And there you have it.
No i koniec meczu.
What a match we've just witnessed. Thanks a lot, everyone.
Wygrana. Lata, lata, ta, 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 ta. siedem, cztery. Dobra. Nie bie- Dobrze, że nie miałem gorszej oceny niż bramkarz, ale choć nie miałem najlepszej oceny, ale dobrze, że chociaż tyle. dziesięć, dwa. szesnaście rush pointów. Ech. Niestety nie mogę niczego ulepszyć. O, mogę ulepszyć. Jednak mogę. O, nowy poziom, poziom piąty, punkt umiejętności. Nie chcemy grać na razie następnego meczu, bo możemy zagrać w każdej chwili. Jak coś, to gram w darmową wersję F C, więc nie mogę założyć klubu, ale zróbmy sobie punkt umiejętności, atrybuty. No i na co by to wydać? Na co ty by to wydać? O, nie mam nic fizyczne, no to dajmy sobie siłę, żeby gościu był silny, nie? No i co? No gramy następny mecz? No możemy zagrać. Próbujemy zagrać. Dobra, rozpocznij, wyszło. No i mamy od razu czterech zawodników. O, ten jest potężny. Ja jestem z tych taki malutki. Dobra, kilka, kilka centymetrów mniejszy, ale on jest tak potężny. Potężny. Jak nie wiem co. Jakie on ma ramiona. Ile ty masz kilo?
A ty taki malutki jesteś?
Tak. Ten najmniejszy to ja. Dobra. Tak. Ale ja nagrywam odcinek. Dobra, lecimy z tym. F C. Znam twoje logo, więc nie pokazuj.
Hola, hola, everyone. I'm Fernando Palomo.
Znowu ten przepiękny stadion.
Thanks for joining us here at the Nike Air Zoom Arena, where tonight we've got some exciting action ahead of us because, you know what?
No, piękny on jest. Serio, chciałbym, żeby ten stadion istniał w prawdziwym życiu.
This is Rush.
Dobra, gram w białej drużynie.
Three, two, one.
W drużynie białych F C Kluby.
There goes the ball. Go get it. Just like they drew it up, right?
Pyk, podaj. O! I pierwsza bramka strzelona.
Lipiga. Go, goal!
No i nawet mały może coś strzelić.
I can't believe this. I still man. My first sip of a cup of coffee, and they score the first one.
Nawet mały może coś strzelić, który ma sto sześćdziesiąt centymetrów i pięćdziesiąt kilo.
All right, people, let's get moving. I want to see some more action.
Messi jest wyższy o osiem centymetrów.
Well, we see how the defender got in the way of that one.
<coughs>
We have a throw-in now.
I grubszy.
That's a piece of cake for any goalkeeper. They're exposed to the back. The counter's on.
Dobra, dobra, leć, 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 nie, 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 super!
Great imagination to see that running behind. Chance to level. They were needing this corner kick coming up. There's time by one.
Ale ja strzeliłem pierwszą bramkę. Pewnie nie będę bohaterem meczu. Zostało tylko sześć i trzydzieści minut.
They decide to go short in the corner. And great hands by the keeper.
sześć, e, sześć minut i trzydzieści sekund.
And they're one-on-one with the keeper.
O, o, gol!
But it's to be. Goal!
Druga moja bramka.
They were able to work it out nicely in the end.
Znowu, nie wiecie, mały może coś strzelić.
They put it in the back of the net.
Mały może być lepszy od dużego. <laughs> To prawda, udowodniłem, że mały może być lepszy od dużego.
And we're back in action. It's now two to nothing. Well done by the defender to break up that attack. They're breaking at speed. It's a great read of the play. That's a great stop by the keeper.
<laughs>
Reached the brick wall all alone in the back.
Dobra, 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 podaj, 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 podaj.
Really good chance here.
No i pięknie, strzelaj!
Lipiga.
Gol! Trzecia bramka, hat-trick, widzowie.
Goal! They found the back of the net.
To ja będę bohaterem meczu.
Just listen to the crowd. They're going wild.
Kalma, kalma. Mały może coś strzelić. Jeszcze raz to powiem.
All right, people, let's get moving. I want to see some more action.
O. No.
Dobra. No nie, no i teraz oni.
Nice spot to get the ball back.
Pięknie.
Come
Ślizg zrobił. Dobrze, że nie dostał ani żółtej, ani czerwonej, ani niebieskiej kartki.
Well, there you have it. They have cleanly regained possession. Nice touch to see the running behind.
Chciałem powiedzieć czerwonej, ale nie tam są niebieskiej.
Good goal!
No i straciliśmy bramkę.
They were able to work it out nicely in the end.
Ale jeszcze mamy te trzy gole.
They put it in the back of the net.
O!
Simple save for the keeper, really.
Teraz potężniak. Potężniak niestety nie strzelił. A mały coś strzelił.
Finding a bit of space on the flank.
Pres panowie. O, pięknie. O, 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 o!
That attack ended neatly.
Nie.
Oh, that's a lovely piece of skill. Now, what can they do from here?
O.
It could be. Oh, it's a goal!
No i strzelili z główki. Trzy dwa.
Picked out their teammates so well.
Wygrywamy.
Great interplay, a beautiful cross.
Dobra, nie. Będzie spalone.
Well done. Oh, look out. Counter looks good here. Finding a bit of room there on the flank.
O.
That was an important tackle.
Mam osiemdziesiątkę dwójkę, więc masz.
A good-looking tackle. They fire it.
No był spalony niestety, więc mogłem zrobić znowu, jak to ja robię, czyli Ankara Messi.
Hey, they touch there. Offside. Whistle's blown. They're really rushing the free kick. Everybody just put your hands together and start clapping at this one.
Robiłem trzy razy, dwa razy Ankara Messi.
It has to be.
O! Nad bramką!
That was great vision, but the pass just had too much flow in it.
Takie mam takiego mam farta, że nie mam, że nie wiem co powiedzieć.
And the keeper's happy to get the ball rolling again.
O, pięknie.
They're through on goal.
Teraz potężniak.
Must be. Great last-ditch effort from the defense.
Potężniak nie strzelił. Bramkarz to obronił.
That's a great read of the play.
Czyli największy i najgrubszy.
Oh, good vision. Oh, but there's still danger.
O! No i czwarta bramka moja.
Goal! They found the back of the net.
Strzeliłem cztery bramki, wszystkie moje bramki.
Just listen to the crowd. They're going wild.
Yy, wszystkie bramki yy, z białych to są moje bramki.
We're getting things going again with a four two scoreboard.
Nie żartuję. Nie. Serio.
Finding a bit of room there on the flank.
Serio, nie wiedziałem, że, je, że jestem w tych meczach aż, aż tak dobry.
Great read by the defenders. They did a great job.
Szkoda, że w normalnych meczach nie jestem aż tak dobry. A, o.
This could be a good attack.
No i pyk, pyk.
It could be.
O!
Ahí está.
No i pięć bramek. Ja nie mogę. Pięć bramek strzeliłem.
Goal! And they never looked like missing that one.
No, pięknie się cieszy. Pięć, dwa.
We're back on the way five to two after that.
I nie, i to nie są boty.
Got it back in decent position. That was good defensive play. Now, how'd they know they were gonna shoot from there?
To nie są boty.
Good control of the play.
No dobra. Jeden bot tam jest. Jeden, ale to nie jest cała drużyna botów.
And off the opponent it goes for a corner kick.
To nie jest cała drużyna botów.
Quick pass to the nearest player.
Mhm. O, no, stał.
That's a piece of cake for any goalkeeper.
Stał se i stoi.
They're breaking at speed. It's a great read of the play.
Jak niby nigdy nic. Stoi se. O, o.
Great bit of defensive work.
O, dobra.
Starting to move forward. Lipiga. Oh, they couldn't test the keeper.
No i potężniak znowu nie strzelił. A mały strzelił pięć bramek.
Quick ball out, and we're moving it. Got it back in a decent spot. And it's off the opponent out for a throw-in.
Mhm. Dobra, dobra, dobra.
That was great ball recovery.
Masz, o, spalone.
Well, wrong place, wrong time.
Ale mały może coś strzelić, a nie ci potężniacy.
Offside is the call. Short pass from the free kick. They're looking to build something from this one.
Ja byłem taki malutki przy nich, a jakoś strzeliłem pięć bramek dla tej drużyny.
Great bit of technique right there to beat the defender. Good looking move here.
No cudo.
Great work from the defender. Please at home, stand up and clap.
Nie wiem, może będę nowym Messim.
That's a beautiful looking play.
Ciekawe.
And that's a penalty, but I don't see any cards coming. Gotta tell you, that's one lucky player out there.
Rzut karny? Nie. Nie. Proszę.
It has to be.
Proszę, nie, nie strzelił tego.
Oh, wow, and I thought for sure this was going to be a goal.
Nie strzelił tego.
Good movement here as they look to pick out a teammate. They're exposed to the back, the counter's on.
Ankara Max, Ankara Max, czy będzie szósta bramka?
Have a chance.
O, o.
That attack ended neatly.
Nie.
Great imagination to see that run in behind.
Nie, przepraszam.
Goal!
pięć trzy. Wygrywamy na szczęście.
Goal! They were able to work it out nicely in the end.
Na moje szczęście. No nie stój ty.
They put it in the back of the net.
No właśnie, nie jestem dobry w takich sytuacjach.
That's just not the target.
Nie jestem dobry w obronie, jestem dobry w ataku.
Ready to get things moving. Oh my, what's the keeper doing there?
O.
Just wasted that great opportunity to cut into their lead.
No.
They're looking to build something from this one.
No i strzel.
Lipiga.
Nie strzelił, ale była, było blisko.
Oh, and they saved it. And they saved the team with that one.
Pres, pres, panowie, pres, panowie.
A cross played it deep.
O, pięć.
Unable to hit the target. No time wasted, and we're back on their way here. Nice spot to regain possession. Wonderful move to beat the defender. And comes away with it cleanly. Ay le pega.
Pres, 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 pres.
Unable to hit the target. Keeper's ready to get things. Oh my, what in the world just happened?
Pres, panowie.
That's a goal!
No i podał do mnie i potem strzeliliśmy bramki.
Goal! What a great finish!
Jestem najlepszy w takich sytuacjach.
It's bringing them back within one.
A ty to nie stój.
Can they keep the momentum going?
Och, biegnij, biegnij, biegnij.
That's a foul. They'll be shown a yellow card.
Faul!
Watch out.
Kartka. Patrz piłkę, masz piłkę potężnie.
They decide to keep it simple on the free kick.
Dałem piłkę do potężniaka.
Great work from the defender. Please at home, stand up and clap. There's space on the Position. That's a menacing looking pass.
Niebieska kartka.
They're really rushing the free kick.
Ktoś dostał z drużyny przeciwnej. To jest nasza szansa do, do zdobycia jeszcze większej ilości bramek i zwiększenia swojej przewagi liczebnej.
Beautiful tackle. Something might be happening in this one. Look out. Decisive tackle to end that attack.
Dobra, dobra, pyk, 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 pyk i gol!
Lipiga. It's a goal.
sześć cztery.
Goal! You can tell the player advantage is working, right?
Pyk, pięknie.
We all knew that was coming sooner rather than later. We're soon to be at full strength again.
No dobra, mamy. Wygrywamy sześć cztery.
What an elegant way to defend a golden opportunity. Finding a bit of room there on the flank. Back in possession again.
Nie. Nie no, ja mówiłem,
Oh, this still could be. This could be it.
że, że straciliśmy piłkę.
And you can say the attacker just choked in front of goal, right? Oh, and there's the whistle.
Tak.
No yellow this time.
O!
You know what you're getting, right?
Dwie niebieskie kartki.
That's blue all the way. That was simple, just trying to get the ball rolling.
Widzowie, mamy, mamy takiego farta.
And that ball's off the target now.
Wolej! Nie udał się.
What you want to do when you got the player advantage?
Ale dwie... Dobra, jedna niebieska kartka była, ale jakby były dwie, to by był raj na ziemi.
Well, they've used that extra player to get the ball back.
Naprawdę. Nie, byłby spalony.
That's an opportunity here. Goal!
Gol! No i potężniak też strzelił bramkę.
Goal! They've used that player advantage so well.
Potężniak. Ale mały strzelił sześć, a potężniak jeden.
A very well worked finish. Well, free kick awarded, but nothing else. That's it.
Ach, no. Dobra, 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 nie, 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 nie.
Free kick played short. We're going into the last ten seconds. Couldn't get the shot past the defender.
siedem cztery. Na pewno wygramy. Nie ma szans, że strzelą trzy bramki w osiem sekund.
That attack ended neatly.
Nawet to my mamy piłę.
And that's the final whistle, and that brings this to a close.
O, no i wygraliśmy.
What an incredible match of five-a-side football.
Nie, bo potężniak strzelił jedną bramkę. Osiągnięcia osiem zero. Może nie mam największej oceny, ale mam najwięcej bramek. W końcu. Ale Diomazi ma najlepsze podania i najwięcej asyst. Super. F C Kluby Rush F C wygrana. Drużyna sezonu kwiecień dwadzieścia cztery, czerwiec pięć. Ale niestety nie dołączyłem do klubu cztery, sześć raz punktów. O dobra, na razie jesteśmy na tym sezonie. tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa expa. Dobra, punkt umiejętności. Super!
No i teraz to będzie os- to był ostatni mecz w tym odcinku, widzowie, ale jeszcze, jeszcze zrobimy sobie punkcik umiejętności. Także oglądajcie, bo zobaczycie wtedy, co wybiorę i czy zmieni się moja ocena z osiemdziesięciu jeden. No myślę, że się zmieni. I co mogę sobie polepszyć? Podkręcanie piłki, skupienie na dryblingu. O, skupienie na panowaniu nad piłką. Nie jestem w tym najlepszy, więc mogę się to polepszyć. Niestety nie zmieniła się moja ocena, ale to koniec dzisiejszego odcinka. Także jakby się podobał wam, widzowie, to zostawcie lajka, suba, dzwoneczek oraz wyślijcie ten filmik swoim znajomym, a my widzimy się w następnym odcinku. Siema widzowie! Do zobaczenia!